Witamy na kanale Violity. Nasz kolejny ranking poświęciliśmy monetom jednego z największych krajów na kontynencie europejskim w okresie wczesnonowożytnym. Zatem poznajcie 10 najdroższych monet Rzeczypospolitej, kupionych na stronie internetowej Violity na łączną sumę 114 tysięcy euro. A najtańszą monetą naszego wyboru okazała się niezwykle rzadka odmiana trojaka z 1588 roku, wybita w mieście Olkusz za panowania Zygmunta III Wazy. Srebrna moneta ważąca nieco ponad 2 gramy została kupiona za 4750 euro. Dziewiąte miejsce naszej drabinki posiadł również trojak z tejże mennicy co i poprzedni, ale wybity za panowania króla polskiego i wielkiego księcia litewskiego Stefana Batorego w 1584 roku. Zwycięska 118 stawka przyniosła sprzedawcy 4980 euro. Najmłodsza moneta o największym nominale z ceną sprzedaży 5390 euro zajęła ósme miejsce w naszym rankingu. Jest to podwójny Augustodor albo 10 talarów z 1756 roku wybity ze złota z wagą ponad 13 gramów w mieście Lipsk z królem polskim i elektorem saskim Augustem III. Następne siódme miejsce naszego rankingu otrzymały monety, które były emitowane za panowania Władysława IV Wazy. Rzadki złoty dukat toruński wybity w 1638 roku został kupiony za 6000 euro albo 6600 dolarów amerykańskich w ekwiwalencie w momencie sprzedaży aukcji. Na szóstym schodku znajduje się rzadki nominał pół talara z 1634 roku w bardzo dobrym stanie. Moneta wybita w mennicy miasta Bydgoszcz ze srebra z wagą prawie 14 gramów otrzymała 21 stawek i została sprzedana za 6700 euro. Piąte miejsce naszego rankingu zajął dukat z 1639 roku, na rewersie którego przedstawiony jest herb miasta Gdańska, gdzie został wybity. Dość rzadka złota moneta w dobrym stanie kolekcjonerskim przyniosła sprzedawcy 7900 euro. Czwarte miejsce posiadł koronny talar z dość wysokim stopniem rzadkości, wybity w mennicy miasta Kraków w 1647 roku. Srebrna moneta z wagą ponad 28 gramów w idealnym stanie otrzymała 337 stawek i została kupiona za 9300 euro. A w trójkę liderów naszego rankingu weszła wczesna złota moneta Zygmunta III Wazy, dukat wybity w 1593 roku w mennicy miasta Gdańsk. Aukcja z ceny wywoławczej 1745 euro otrzymała 185 stawek i została sprzedana za 11 220 euro.
21 lat później ta sama mennica wyemitowała dukata, który zajął drugie miejsce w naszym rankingu. Bardzo rzadka złota moneta w doskonałym stanie. Wywołała nadzwyczajne zainteresowanie wśród kolekcjonerów, którzy zaproponowali najwyższą cenę 26 060 euro. A najdroższą monetą Rzeczypospolitej został bardzo rzadki, lekki talar Zygmunta III Wazy w niewiarygodnie dobrym stanie. Moneta wyemitowana w 1621 roku w mennicy miasta Bydgoszcz otrzymała 147 stawek i została sprzedana za rekordowe 31 700 euro. Dziękujemy za przegląd. Obserwujcie nasz kanał i kolekcjonujcie historię razem z Violity.